Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy bracia i siostry, dzisiaj dowiedziałem się, że zmarł czterdziestotrzyletni mój kuzyn na koronawirusa. Dziś pochowano Tomasza Blicharza, wikariusza z diecezji rzeszowskiej. Dziś dowiedzieliśmy się o kolejnych zakażeniach ludzi i kolejnych też śmierciach. I w kontekście tego chcę przeczytać Wam też wiadomość, która już, którą otrzymałem już chyba od trzech osób bezpośrednio przysłaną na mój, na moją skrzynkę. Taki list, który dziś podbija internet, bo widziałem go też na Facebooku. To jest fragment książki Lewisa, Listy starego diabła do młodego. Książka powstała w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. Jest to taka forma literacka, gdzie stary diabeł rozmawia z młodym, ucząc go kuszenia ludzi. I ten fragment, który został do mnie przysłany, brzmi we fragmencie, nie, nie przeczytam całego, między innymi tak. Ci dwaj y, szatani rozmawiają ze sobą i stary mówi, że udało mu się skuś-, jakby złowić wiele dusz ze względu na strach przed chorobą. I, i y, młody mówi, jak mu się to udało. I stary odpowiedział, wiesz, oni wierzyli, że jedyną rzeczą, którą muszą zatrzymać każdym kosztem przy sobie, jest ich życie. Ludzie przestali się przytulać, witać ze sobą, oddalali się od siebie, rezygnowali ze wszystkich kontaktów społecznych i z wszystkiego, co było ludzkie. Później skończyły im się pieniądze, stracili pracę, ale to był ich wybór, bo bali się o swoje życie. Dlatego zrezygnowali z pracy, nie mając nawet chleba. Wierzyli ślepo we wszystko to, co słyszeli i czytali w gazetach. Zrezygnowali z wolności, nie wychodzili z własnych domów, dosłownie nigdzie. Przestali odwiedzać rodzinę i przyjaciół. Świat zamienił się w taki obóz koncentracyjny bez przymuszania ich do niewoli. Zaakceptowali wszystko. Tylko dlatego, by przeżyć choć jeszcze jeden mizerny dzień. I tak żyjąc, umierali każdego dnia. I właśnie w taki oto sposób było mi bardzo łatwo zabrać ich mizerne dusze do piekła.
Ten list ma takie znamiona proroctwa, bo powstał bardzo dawno, ale możemy go interpretować w tym, w tych czasach podwójnie. Po pierwsze, do czego ja zachęcam, możemy interpretować to to, że ta choroba, która nas teraz trapi, która ogarnęła całą ziemię, powinna nas zmusić do takiej solidarności. Nie możemy się oddalać od siebie i zapominać o sobie, o wzajemnej trosce o siebie. I dzisiaj jest tak, że ktoś jest chory i czasami jest, wielu się boi, traktuje go jako współczesnego trendowatego, usuwa się. Niektórzy ludzie wręcz sami się boją i nie mówią o tej chorobie, kryją się, czasami zatajają ją, przez co ona się może jeszcze dalej rozprzestrzeniać. I po pierwsze to rzeczywiście nie możemy się bać i wyrzucić strach ze swojego serca przed tym, aby pomagać, aby się solidaryzować, bo ci, którzy dzisiaj chorują, za jakiś czas wyzdrowieją, a ci, którzy są zdrowi, mogą zachorować za jakiś czas. I ci, którzy dzisiaj pomagają, jutro będą potrzebować pomocy. I przy zachowaniu wszystkich reguł trzeba pomagać. I nie można traktować innych jako, jako wrogów. To jest bardzo ważne, okazywać sobie miłość tak, jak umiemy, kontaktować się, wspierać i materialnie, i fizycznie. I to jest bardzo ważne. Nie bać się drugiego człowieka, ale zachować wszystkie formy bezpieczeństwa, które są. I to jest bardzo ważne. Trzeba się wspierać. Natomiast można ten fragment z tego, tej książki Lewisa też przeczytać i odczytać jako formę jakby takiego buntu przeciwko wszelkim ograniczeniom, przeciwko takiej pewnej izolacji i ograniczeniu kontaktów i wprowadzić taki jakby bunt, taki, że w tej chwili, jeżeli tak jest, no to nie będziemy się ograniczać w kontaktach, nie będziemy zwracać uwagi na to, czy jest ktoś chory, czy nie jest ktoś chory. To by było złe. I to by było rzeczywiście diabelska interpretacja tego, tego fragmentu. Bo wyobraźcie sobie, że nie zwracamy uwagi na żadne formy jakby bezpieczeństwa, o których nam mówi medycyna i o których już Pismo Święte y, mówiło. Na przykład y, w W Pięcioksięgu, czyli w Starym Testamencie, jest bardzo wyraźnie określone i napisane, jak postępować z osobami, które są zarażone trądem. Te osoby były izolowane od społeczeństwa, aby nie zakażać innych. Jezus uzdrawiał trędowatych, Jezus nawet się dotykał trędowatych, ale prawa, które było w Pięcioksięgu, nie zmienił, dlatego że ono było mądre, bo była to w te, na tamte czasy jedyna forma ustrzeżenia się przed tą straszną, nieuleczalną na tamte czasy chorobą. I tak samo jest i dzisiaj. Nie znamy innej formy leczenia tej choroby, która w tej chwili nas trapi, dlatego uciekamy się do pewnych form izolacji na, w miarach rozsądku, ale pomagamy. Pomagamy i strzeżemy tych ludzi. No wyobraźcie sobie, żeby nie przestrzegamy żadnych reguł i nagle wszyscy się rozchorujemy. Na przykład cała rodzina jest chora, leży, nie może się ruszyć i nikt nie może jej wtedy pomóc. Czy większość na przykład społeczeństwa choruje w tym samym momencie. Bo to, że przechorujemy, w, w, trzeba się tego spodziewać, że większość naszego społeczeństwa, jeżeli tak dalej będzie, jeżeli Bóg tego nie powstrzyma, to prawdopodobnie wszyscy będziemy musieli przejść przez tę chorobę, ale żebyśmy nie, nie, nie rozchorowali się na, naraz, żeby to na nas nie przyszło po prostu z taką wie, wielką mocą, żeby się to jednak rozłożyło w czasie. Wtedy będziemy mieli szansę, że temu podołamy. Dlatego nie szemrajmy i nie, nie, wzbudz, nie wzbudzajmy niepotrzebnego zamętu i buntu przeciwko władzy, przeciwko tym, którzy starają się na miarę swoich możliwości i też wiedzy nam też pomóc. Nie, nie oskarżajmy ich o złą wolę. W Starym Testamencie też spotkamy takie momenty, kiedy lud szemrał przeciwko swojej władzy. Na przykład siostra Mojżesza i Aarona, zresztą i też i Aaron zaczęli szemrać przeciwko Mojżeszowi, który, którego Bóg postawił na czele ludu. Została ukarana trądem. I gdyby nie Mojżesz, który się wstawił za nią, który prosił za nią, to by pewnie nie wyzdrowiała. Ale Mojżesz wstawił się za nią, a Bóg powiedział, jeżeli ktoś napluje w twarz ci, ojciec napluje, jeśli się dobrze nie mylę, to musisz się wstydzić przez siedem dni i tak ona będzie się wstydzić przez siedem dni, przez siedem dni będzie chora. I tak czasami się może zdarzyć, że ci, którzy sobie lekceważą pewne rzeczy, mogą przez Pana Boga zostać tak napomnieni. I tak się stało na przykład z jednym blogerem z Ukrainy, który, zresztą o tym też dobrze wiecie, trzydziestotrzylatek i kiedyś śmiał się z tego, że to, to jest jakaś zwykła grypa, a, a Tydzień temu, nawet chyba niecały tydzień temu, zmarł na koronawirusa. Tak się może stać z tymi, którzy lekceważą sobie zagrożenie. Pan Bóg dał nam rozum, dał, dał nam też wiarę. Wierząc, nie możemy też zrezygnować z rozumu. Módlmy się do Jezusa o to, aby ta pandemia ustała, aby Pan Bóg pomógł nam i to, co w tej chwili możemy zrobić, to właśnie okazywać sobie miłość na, w takiej stopniu, jak, jak to możemy. I do tego Was zachęcam, żeby się troszczyć, żeby telefonować, żeby też nie zatajać tego, że jesteś chory, żeby inni, nie wiedząc o tym, nie zarażali się. I też, jeżeli wiesz, że ktoś jest chory, to nie reaguj jak na trędowatego, ale zachowaj ostrożność i pomóż tak, jak możesz. Tak, jak tego ten, ten człowiek potrzebuje, bo może ty jutro będziesz też potrzebował pomocy. Maryja jest z nami, wstawia się za nami i ona nas zawsze wzywa. Dziadki, módlcie się, módlcie się, módlcie się. Modlitwą możecie powstrzymać kataklizmy i wojny. Możecie powstrzymać epidemię. I do tego Was zachęcam, do modlitwy. Módlmy się razem, módlmy się wspólnie. Taką wielką radością było dla mnie, kiedy dzisiaj na Facebooku zobaczyłem, że jedna moja znajoma, młoda dziewczyna, ogłosiła, że chce założyć kółko różańcowe. I, i ogłosiła to na internecie. I przez bodajże dziesięć godzin już miała jedną grupę kółka różańcowego, a teraz już zbiera drugą. I to są młodzi ludzie, to nie są babcie, to nie są jacyś staruszkowie, ale to są młodzi ludzie. Może właśnie to jest ten, te, ten moment, kiedy trzeba się jednoczyć wspólnie na modlitwie. Mamy ku temu wszystkie możliwości i wszystkie środki, żeby nie pozostawić drugiego człowieka samym. Żeby się wspólnie modlić. Gdzie dwaj lub trzej zgromadzą się w imię moje, tam i ja jestem pośród nich. Dlatego okażmy sobie solidarność i bądźmy razem. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.